Nagrywane, zaraz na policję zaraz to będzie do
No.
Marek. Łukasz.
Wyjdzie.
To ale pachnie, kurwa.
Sebastian. <laughs>
I na pół siekierą jeszcze, albo ćwiartkę, no.
To jest właśnie prawdziwa robota. Jeden Robert, jeden robol i dwóch majstrów. Najstarszy jebie, dwóch młodych, przygląda się i uczy.
A ktoś musi oglądać, czy dobrze kroi.
<laughs> Tyś to uciął, ty.
No pewnie, że tak.
Kuźwa.
No i we dwóch to teraz będą targać, kurwa.
Jeszcze do wody, kuźwa, Marek. Ty, on by miał to dobre do siedzenia, takie coś.
Patrz, jaszczurka.
Ty, faktycznie, kuźwa.
Patrz, no teraz patrzę, tu ona se siedzi. Pa, jaszczurka.
No.
Fajna.
Będziesz na filmie Bolek i Lolek.
Zwinka.
Jaka? Czekaj, bo... Idzie.
To już wiosna.
No, jakieś jaszczury wyłażą. Słuchaj, Marek, Sebek.
To właśnie.
No. Są pierwsze ofiary.
Właśnie, ino trzeba ugotować, nie?
Patrzcie, marzec i już.
Płatki, nie widać, że to ma kurwa 18 lat.
Czemu ty się śmiejesz tak brzydko?
Co? No bracik mu 20.
Tak jest. Ja zaraz wstaję do brania. Nie wiem jak wy, ale ja już tam widzę, że Bolek się zaczyna coś tam, głowa mu kiwotać.
Ja fajnie jakby tak ryba brała, on by tak tańczył, nie? Takie...
No, ja.
<laughs> Ta marka tak.
To jest na lenia, nie?
Mamy.
To jest rozpalanie grilla na lenia.
To jest metoda na lenie.
Tak zwane.
Są różne metody. <clears throat> To jest takie jak łowienie na lenia. Łowimy też na lenia.
No. Taka tam barakuda pływa u ciebie pod wędkami.
No.
Ciekawe, który pierwszy się gibnie, Bolek czy Lolek?
No, nie wiem.
A który jest który w ogóle? Bo tak <laughs> naprawdę cienki, długi.
Bolek jest chyba ten po lewej, a po prawej Lolek.
Lolek, no.
Chyba, nie wiem.
Ja jak przyjechałem wczoraj na Demak, nie? W koszulce Lolka właśnie.
Ja?
On mówi, a gdzie jest Bolek? Ja mówię, no nie ma go dzisiaj. On mówi, a to ty, i wiesz. I nie policzył mnie za młodego za wędki, nic.
Też czy co?
Nie, ognicho jeszcze nie, na razie skrzydełka rzucimy.
Nie? Dobra.
A ognicho to już tak bardziej później, myślę 18, po 18, żeby sobie posiedzieć fajnie, nie?
Kurwa, 20 centymetrów śledzia.
Marek, ja, znalazł Marek, mianuje cię śledziowym <laughs> rycerzem. Proszę.
Dziękuję, dziękuję.
Tak, no i wszystko w porządku.
No i sztuka się zgadza.
No i jest. Marek już jest do przodu.
Skompletuje, kurwa, cały zestaw śledzi.
Ty, inni zbierają grzyby, Marek zbiera śledzie, kuźwa, <laughs> na rybach. No i w porządku. No jeszcze, Marek, coś znajdziesz, ci godōm. <laughs> To mój, to mój. Siadaj sobie. Łukaszku, nie mają one już dość?
No, właśnie, kurde, jeszcze chyba nie.
Co?
One muszą sobie dojść pomalutku jeszcze.
Jeszcze?
Jeszcze chwilkę.
Mówisz? Nie.
Pewnie, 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 jeszcze chwilkę.
Tak?
Tak. O kurde, ale się popaliło trochę.
No, one już takie są dosyć zmęczone.
Tak jak my.
Co?
Tak jak my. Nie, one to się oskrobie.
<laughs> Dobra.
Dobra, jeszcze chwila musi poleżeć i będzie.
Palce lizać. A, w porządku.
Czekamy na branie. Kurde, czekam na to branie dzisiaj.
Czekam na tę jedną chwilę. No.
Dobra, wiesz co, nie nadajemy się do śpiewania. <laughs> Może coś spróbujemy połowić, nie?
No, może lepiej nam to wyjdzie.
No.
A może i nie.
Patrz, to, a tam już, kurde, chłopaki się
To już herbatkę sobie zrobili?
Oni turbo kole mają.
No, nie powiem, od jakiego karpiorza żech.
Siema.
Tempo, kurwa.
Nowa dostawa.
Dzierżę.
Nowa dostawa.
No, wyciągnął ją, dobra. Pomału, ej.
Kuźwa, Łukasz, na wsiach kiedyś to wszystkie psy, kurwa, kościami karmili, Co było z obiadu i...
Oczywiście, że tak.
A dzisiaj nie daj salcesonu, nie daj, kuźwa... Bez sensu, kurwa, pies to zeżre wszystko, kuźwa.
A u mojego taty jak dostaje pies żarcie? Tak samo, z obiadu wszystko do wiaderka, kuźwa.
No a co?
No pewnie, z obiadu, kurwa, do tego mu gotuje kaszę jeszcze, kuźwa, i...
Taki bajtel był, to widział, jak ciocia na wsi, kurwa.
Patrz, tu wali ryba na tym,
kurwa. Kurwa, zabijała kurczaka, ciul, to gowa do miśka. A misiek...
Do psa?
No.
Normalnie taka żywa, ja?
Cała gowa, no. Ta, jeszcze tam, kurwa, mu się oczy...
Mi to na wypadzie.
<laughs> No, kurwa. Ale jak ja przyjechał i od razu była tu, słuchaj, nalewka, tu, słuchaj, to.
Cicho, co było? Nic nie było, Marek, o czym ty gŏdŏsz, kuźwa?
Nie, nie, nic nie było.
Jaka nalewka?
To nie z nami byłeś.
No, ty pomyliłeś wypady.
Chyba nie z nami.
My u nas, Marek.
No, no przestań.
Sok jabłkowy, ja my cię wodą mineralną poczęstujemy chętnie. My ci damy kiełbaskę, my ci, wiesz, zrobimy kanapkę, przygrzejemy.
Nawet właśnie na rano mam, kurde, wziąłem paprykarz szczeciński.
No, a o czym ty gadasz? Jakie rzeczy, Marek?
To normalne takie, wiesz.
Marek, no, no.
Ja nie wiem właśnie co, ja już majaczę.
Trzeba by chyba przenieść zicen tu, albo co? Albo będziemy tak stać.
Nie, no ja tak właśnie mówię do Marka, że
Nie wiem, a te kiełbaski będziemy smażyć?
Tam się walnęła ryba, a ta ryba, kurde, jak wieczorem zejdzie, to żebyśmy szybciej nie zeszli.
To w zanętę wejdzie.
No, podejdzie, podejdzie.
Mareczek tam jeszcze ostatnie kiełbaski.
Kiełbaski, tak.
Ostatnia paróweczka.
Kurde bela.
No. Ten, to jeszcze trzeba zrobić na ognisku.
Ja na razie, ja też mam jeszcze całą przecież paczkę.
Kawałkiem robiłem horror, bo wszystko wkoło wyglądało strasznie. Mały chłopaczek schowany za czapką z obdartym daszkiem, kiedy chciał zostać kochankiem, ale usłyszał przyjaciel. Ruch wtedy pogrywał w top lidze, ale nie, że jak Beniaminek. Katowickie podwórka są jak za kim idziesz, nie jak ci idzie. Dobrze, że poszedłem za sobą, te wspomnienia to tylko klisze.
Dzierżną nocą. Powiem wam, że nie ma piękniejszego widoku dzisiaj. Coś pięknego. Cieplutko, jest marzec, ale naprawdę jest kilkanaście stopni wieczorem. Jest pięknie. No po prostu pięknie, no co mam powiedzieć.
Inwestuję mocno w synka, nie?
Cudownie.
Bo to jest, kurde, inwestycja w życie, nie?
A tutaj, tu jesteśmy my. Ekipa. No i wam powiem, że każdemu, kto jeździ na ryby, to chciałbym powiedzieć, żeby trafił na taką ekipę, na takich ludzi, na takie wypady jak my, bo to naprawdę jest coś niezapomnianego, pięknego. Nad taką wodą. No nie ma nic lepszego, no słuchajcie, relaks totalny. Relaks totalny, na razie wędki jak zaczarowane, ale nawet brak brań nam nie przeszkadza absolutnie, bo odpoczywamy, nie? Dychamy.
To jest tu, cyk.
I to jest piękne.
Ja ostatnio koledze, u kolegi, nie powiem w jakim miejscu, kolega miał załadowano właśnie pistolet na gaz, z tym, że na kulki, ale to nie były BB kulki 5,4 mm czy tam 4,5, to były kulki stalowe, te takie kule. No i nie wiedziałem, że kolega ma odbezpieczony pistolet. No i tak wstałem i koledze tak z metra strzeliłem w kolano. <laughs> Kolega, ja byłem zdziwiony, kolega był zdziwiony. <laughs> Nie wiadomo, co się stało.
I rzecznik ZUS-u też był zdziwiony, nie?
<laughs> Tak, no. No,
w porządku, Marek, no i...
No.
Cześć, Sebastian się przebudził.
O, idzie krokodyl.
drugie przebranie,
Idzie krokodyl Dundee.
Kuźwa.
Co, nie ma brania tam w namiocie?
O!
Kurwa.
Witamy wśród żywych, panie Sebastianie.
No. No.
Zimno? Mareczek ma branie.
Co to za branie?
Mareczku?
Tak?
Już tam schowałeś?
Nie, na razie Spanie.
szykujesz? Chyba Sebastian już śpi. Marek szykuje. A wyśpisz się na tym łóżeczku?
Lekko.
No i dobra, idziemy teraz do Łukasza.
A ja sobie naszykuję na rano grzejniczek. Wiesz, jak to fajnie grzeje? Ja ci, czekaj, ja ci pokażę.
No.
Czekaj, o. Ja ci zademonstruję to. Okej. Czekaj. Patrz, o, teraz i patrz. Patrz tu.
Że jest ciepło.
I wejdź sobie na chwilkę. To jest sekunda, nie? To jest sekund 5.
O, dobra.
I poczekaj, niech to się odpali.
No już czuję. Fest, no. Bo to się nagrzewa tą całą powierzchnię, nie?
I patrz, i teraz tu, o, zmniejszamy. Patrz, już na czerwono łapie. Już łapie i...
Kuźwa, jak ten piecyk, co mam. Może lepiej jeszcze. No.
I to jest nakładka.
Idziemy do namiotu. Zamykamy. I dobranoc. Do zobaczenia z karpiem albo jutro rano. Nockę żeśmy wszyscy przespali spokojnie. Zapiął się tylko jeden leszcz. Ech, piękna pogoda dzisiaj będzie, bo widać, już słoneczko przebija się przez namiot. Wstajemy, bo co będziemy? Szkoda dnia. Szkoda dnia i szkoda życia na spanie. O, ty poranku. Piękny. Cudny poranek. To właśnie kocham na rybach. Śpiochy, śpicie? Co?
Nie.
<laughs> Nie. Ty specjalnie żeś się ustawił, żeby wschód słońca widzieć.
Miałem rano właśnie otworzyć.
No.
No już otwórz obydwa. Nie, bo tam ktoś przed rano miał pipa, kurwa.
Ja leszcza wyciągłem.
Leszcza wyciągłeś?
No.
Ale nie słyszałem, żebyś chodził do niego.
Hello, hello.
Słyszałem, że pikało, pikało, mówię, kurde, nikt się nie rusza.
No patrzę, swinger leży, wiesz, taki dosyć ten i podchodzę i...
A to teraz wyciągłeś?
No teraz go odpiąłem.
Mhm, no to fajnie.
No super, no przyjechałem na karpie, ale...
Ja jeszcze poczekam chwilę, później przywiozę. Raz. Ale nie, fajnie, cieplutko, kurde, nawet tego nie paliłem, co ty, chłopie, gorąc jak hica, jak nic w tym namiocie.
No.
Ani narzuty nie trzeba.
No.
Cieplutko było, elegancko.
Elegancja Francji. Gdzie, rano?
Dalej takie płatki.
<laughs> Ty jest kurwa zdany.
Trzeba było mu jakąś skarpetę do...
No to z topkiem, kurwa, poczuj. Bo ja ci do nosa wleciał. Topek.
Chrupka do nosa żeś mu waży.
A chrupka, topka.
Tostem go puszczę.
Czopka mu do nosa wsadził. Taki widok z namiotu. Kochani, to jest nic piękniejszego. Niekoniecznie na Mareczka oczywiście. <laughs> Umierającego. <laughs> Kuźwa.
Starość nie rada.
Zasłaniasz, Marek, dobre widoki.
Ja jestem tym dobrym widokiem, kurwa.
Kuźwa. O! Kochani, ale taki widok z samego rana to jest coś pięknego.
Tu kurwa, żebyś nie wiedział.
Legnij się, bo ci w korzonkach jeszcze dupnie, Dareczku, i tyle z ciebie będzie.
<laughs> Ja specjalnie wyszedł, żeby je wygrzać na te słońce. Wędkarz.pl.
No mówiłem, że kurwa ino wstał Darek.
Idę do Łukasza rano z kawką, bo tam coś ładuje.
To cię dzisiaj.
Łukasz, jaką masz taktykę, jak już...
Co my tam mamy?
Jak taktyka karpia nie tyka?
Sprzątam wiaderko. Sprzątam wiaderka, Dareczku. Jadę ziarno jedno. O, tam jest podnęcone, może ktoś chce zestaw położyć przy brzegu. Kurde. Zamiast położyć delikatnie łódkę, to żebym ją tak dupnął, a to puch, <laughs> i tu na przy brzegu, kurwa, 2 kilo.
No, dlatego te karpie potem nie chcą odpływać.
2 kilo zanęty.
O kurwa.
No ale nic się nie dzieje.
No nic się nie dzieje, no.
A to takie różowe widzę.
No bo to jest mleko, kurde, w proszku, bo ja dodaję do kukurydzy na koniec po gotowaniu.
No.
I dodałem ostatnio pelet truskawkowy i to zaczęło tak na różowo smużyć fajnie właśnie.
No.
A to się fajnie rozchodzi, nie?
Fajnie, fajnie.
Teraz to właśnie widać fajnie, jak to...
Mi się to z czym innym kojarzy.
Fajnie, fajnie. Z czym się to kojarzy?
Tak przez przypadek, kurde, nie? A to się tak rozchodzi samo w wodzie ładnie, nie?
Z różową kukurydzą.
To dobrze. To dobrze ci się kojarzy, Dareczku. Mam nadzieję, że nie jest z tym, o czym myślę.
<laughs> A to tobie się z czym kojarzy?
Aha. Dareczku.
O, tam mi się zaspławiła, ja już tam jadę.
W jednym tygodniu w miesiącu, tak ci powiem.
Pokaż. Masz ten? Już ryby?
Jeszcze, no kura, jeszcze nie, ale zaraz będziesz miał. To jest ten spadek.
To jest spalte 8 metrów, to nawet w głębi. O, patrz, się tam wywalił kaban teraz. Tu następny.
No to chyba leszcze są, jak chodzą, mi się wydaje, wiesz?
Leszcze też, ale między leszczami chodzą karpie, pamiętaj.
Ale tą truskawką daje, Łukasz.
Tak jak między prawdziwymi wędkarzami chodzi Marek.
Ale wiesz, jaką
<laughs> To tak te leszcze chodzą między... To tak te karpie chodzą między leszczami. Kto?
Mała kuleczka.
Co, dałeś małą kuleczkę?
No, małego waftercika dałem, żeby się
No widzisz, i się zaczęło leszczowanie.
A, leszcz.
O, zaskoczyłeś nas.
Kto by się spodziewał?
Kto by się spodziewał?
Ale kurde, wielki, no.
Do zanęty idzie.
Daj, Łukasz, daj, daj, daj.
Nie chcę go podbierać. Ale ładnie zapięty. Sam zrobiłem na roni.
Dolną wargę.
No, dolną wargę. Oj, puść.
Taką czternastkę wrzuciłeś sobie?
Co? No, takiego małego założyłem.
Darek, troszkę wyżej, bo... O.
Świąteczny leszcz, a ładny. Grubiutki.
Świąteczny leszcz na patelnię idzie. Dobrze.
Nie, nie, nie.
Na wędzok?
Idź, kole.
Poszła torpeda.
Kuźwa, już się zwijamy. Już tu wszystko zwinięte. Gansu jeszcze przyjechał z tym, z kolegą. A tutaj...
Pop-upek, oddaj pop-upa, kurde, bo jest drogi.
Leszek?
Nie wiem, ale bije fest.
Leszek, leszek. Taki do oczka wodnego bym wpuścił u siebie.
Takie łopaty. Piękne. Ale kurde, grubiutki. Ale nie ma wysypki, widzisz? Nic.
Nie ma.
Ani kurde, i to dzisiaj. Dziadek się zmachał. Dziadek zmachany.
No. Ta ekipa.
Ekipa z Jeepa.
Dobra, żegnamy się z wami.
Lecimy.
Po wypadzie na Dzierżno Duże. Święta się zaczynają, jadymy do domu. Każdy
jajka poświęcić, podrapać.
Podrapać się no,
<laughs> Tak jest.
Leszcza wędzonego zjeść.
Po wędzonkach.
Troszkę dzisiaj żeśmy się z rybką pobawili.
Ale leszczyki brały.
Ale leszczyki.
Sebastian.
Dwa leszcze.
No.
Łukasz.
Coś tam wpadło.
Darek, coś tam wpadło. Marek.
Marek zerem, no ja nie
Marek nas kibicował.
No, zaczynamy się.
Tak,
Marek miał żabę w kieszeni.
Marek był kamerzystą.
Zaczynamy się przyzwyczajać. Dobra, żegnamy się z wami, trzymajcie się. Do zobaczenia nad wodą.
Oczywiście.
Hej, hej.
Hej.
Siemano.